Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejny ciągnik rolniczy, tym razem Fendt Vario 412. Ciągnik z roku 2009, data pierwszej rejestracji to 16 grudzień 2009. Ciągnik bardzo ładny, dobrze wyposażony, z przednim tuzem, Womem, amortyzowaną kabiną, amortyzowaną przednią osią. Ciągnik z przebiegiem 7900 parę godzin. Bardzo ładny, opony 50%, Micheliny, tak jak widać na filmie. Ciągnik posiada również adaptację do ładowacza MX-a z hydrauliką. Skrzynia wyposażona w TMS. Ciągnik w oryginale. Maski, błotniki. Z tyłu podnośnik, belki, zaczepy niemalowane. <clears throat> Felgi niemalowane. Proszę bardzo, VIN ciągnika. Każdy może sobie skontrolować. Ciągniczek bardzo ładny, naprawdę. Schody też nie malowane, ani z lewej, ani z prawej. Skrzyneczka. Felgi pełne, mocne. <clears throat> Wszystkie zaczepy transportowe. Zaczyna padać. Mamy dzisiaj minus 7 stopni. Ciągniczek kompletny. Wyposażony w LS-a. Wolny spływ. 4 pary wyjść hydraulicznych. Ciągnik naprawdę bardzo ładny.
Środek niezużyty. Oryginalne siedzenie z pokrowcem. Podsufitka czyściutka. Radyjko, klimatyzacja. Przebieg 7981 godzin.
Sportowe emocje dzielone W jedynce specjalne audycje, relacje z rozgrywek oraz wyjątkowy konkurs. Sympatyków tej dyscypliny sportowej egzaminować
Ciągniczek pali bez problemu.
Tu Agnieszka Radwańska. Zapraszam do udziału w tenisowym konkursie w programie pierwszym Polskiego Radia.
Pulpit Vario.
Od 15. Patronem medialnym jest sportowy24.pl.
Łączenie napędów, blokad amortyzowanej przedniej osi, prędkości wałka i hydraulika. Gaz ręczny, EHR-y, joystick, włącznik TMS-a, radyjko, no i włączenie klimatyzacji nawiewów.
I na euro.com.pl.
Spróbujemy kawałek się może przejechać. Parking. O! Na parkingu nie pojedziemy. W TMS-ie jedziemy. Tył, przód. Ciągnik zmienia kierunki bardzo ładnie.
U nas zima w pełni. Ciągnik jedzie bardzo fajnie, dynamiczny. Jest to najpopularniejszy ciągnik z serii Fendta Vario. Najlepiej sprzedający się. Do tego ciągnik dobrze wyposażony z przednim Womem, tuzem. Zapraszam na oględziny ciągnika, najlepiej z serwisem, żeby potwierdzić sobie godziny. Godziny są w 100% autentyczne. Serwis mile widziany do potwierdzenia godzin, do skontrolowania stanu maszyny. Ciągnik zbiera się bardzo dobrze, jest dynamiczny. Jest bardzo ślisko na drodze. Trzeba uważać, żeby nie znaleźć się w rowie. Jedziemy ponad 40 na godzinę przy niskich obrotach silnika.
Nie dymi, nie kopci. W traktorku cieplutko, ogrzewanie chodzi. Kiedy zima, zima chłodzi, klima chłodzi. Naprawdę bardzo ładny, niewyciachany egzemplarz. Zapraszam wszystkich chętnych do oględzin w tygodniu do 17, w sobotę do 14. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia.